Siemaneczko, to jest kolejny odcinek z gry Spaceship Flight Simulator, czyli taki symulator latania w kosmosie. Możecie, jak wam się gierka nie spodoba, napiszcie w komentarzu, to jeszcze dzisiaj może będzie Pixel Dungeon albo World of Tanks. Jedziemy. Myśliwiec Jedi. What? Co ja mu zrobiłem? Na nagraniu sobie zobaczę. E. Znaczy, co się stało? Boss is jest. Boss is near. Boss jest niedaleko. Boss is coming. Nie, sorry. Boss jest niedaleko, to tu. O, i jest boss. Serio, będę musiał wytrwać. O kurde, trzydzieści sekund. Pół minuty. Ej, ty chamie. Nie bądź chamski. Please. Doganiam go. Albo i nie. Nie, boss mi ucieka. Checkpoint. Ogólnie Michał już wie, że ma być z tego odcinek i ja pierniczę. A możecie napisać, czy wam się podoba, czy nie. A jeśli nie będzie, to jeszcze dzisiaj będzie World of Tanks albo Pixel Dungeon. Combo! Właśnie, Michałowi o tym nie pokazałem. <clears throat> Tego nie pokazałem akurat. O. Ja też wiem, co będzie u Michała, ale nie powiem. Nie. Nie chce mi się kontynuować. Nie, nie.
Nie, ta gra jest naprawdę gówniana. A przedtem było, że drugi level. A no co? O, dobra. Jak ma się checkpointa, to wiadomo. P S. Aha, Michał, ten gość, co ci napisał, że tam on musi od ciebie oglądać, to to on się nazywa Super Dino Mirage. Co miał jakąś głowę tam robota jako miniatura. Jest! Zniszczyłem go. No daj mi przejechać. Będę challenge od... Co? Ok. Sorki, sorki za cięcie. Musiało być. Tak, Strange'a kupię. I Speeda. Turbo sobie kupię. Mam wszystko na maksa. Boss is near. O. Hop. Boss is coming. Boss jest blisko. Tłumacząc na polski.
Mm. Boss defeat. Jak się do niego doleci, to on właśnie jest zabity. Zniszczony, zaszczelony. <clears throat> Za bardzo się tą grą nie jaram. Bo strzelać nie można, to są statki. Za bardzo symulatorów nie będzie. Jak ogarnę więcej symulatorów, to będzie. Możliwe, że w nie, z niektórych symulatorów będzie seria. A, bum, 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 bum. Teraz tu ich będzie dużo latać. Combo. Boże, siedem minut nagrania już. I trzydzieści sekund. No sorry, że wydaję takie dźwięki, takie jakbym pierdnął. Możecie napisać, żebym tak nie robił. Kurna. O, ta gierka jest fajna. Ale dużo pamięci zajmuje, więc nie nagram. Gram sobie kiedyś. Dałem o jednego gościa też. War Robot, możecie sobie w Google tutaj wpisać. I wam na komórkę oczywiście. Nie wiem, czy jest na komputer. Boss is coming. A ucieknie mi? Fuck! Przepraszam. Ale tam większość osób nie wie, co to znaczy.
Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Cześć.